Hej, cześć, siemanko, z tej strony Muzyka T V, witam was na kolejnej reakcji na kanale. Teraz Hotel Maffija, mówi się trudno. Sprawdzimy sobie ten numer, wpadł kilka minut temu na kanał, akurat zobaczyłem, przyszło mi powiadomienie na telefon, więc odpalam O B S-a i, i lecimy. Trzeci odcinek dzisiaj, e, tak wam mówię na wcześniejszych, jeżeli nie będę reagował zbyt mocno, moje oczy są bardzo zmęczone, spałem dzisiaj z dwie godziny i zaraz jak nagram, pokładę się spać, bo rano mam studia, więc muszę parę rzeczy załatwić. E, jutro będzie live na kanale, na YouTubeku, więc feel free, żeby wbić. E, no i co? Hotel Maffija, mówi się trudno i żyje się dalej? Sprawdźmy. Nypel na łyso. O, Dims, bicik.
Mówi się trudno, nie zawsze płynie wino, wzmocniło co nie zabiło, miłość płonie jak Babilon. Chuj w to, to nie pora na litość, blizną zakryć trzeba chciwość, żeby znów się jakoś żyło.
Yeah.
Parafiną ten cały show biznes, mafia powraca, by zamknąć ci pizdę.
Uuu, Lanek.
Pachnie parafiną ten cały show biznes, mafia powraca, by zamknąć ci pizdę.
Fuka z Lankiem zajebiście się dopełniają, by the way. E, nie wiem, czy słyszeliście taki numer Dom jest na płycie właśnie na Ekstrawagancie, którym już e, przywoływałem przy okazji nagrywania wcześniejszych reakcji na Hotel Maffija. E, I jest właśnie z Fukajem. I numer jest super, więc jeśli ktoś nie widział, bardzo polecam.
Budzisz się nagle obok panna, która trochę cuchnie karpiem i się kręci karuzela. Świątek, piątek, chuj nieważne, w kuchni jeszcze leci melanż, ktoś tam leje kurwę paskiem. W tym samym bloku inna kurwa tłucze matkę. W życiu nie mieliśmy łatwo, srał to pies, naliczę dzisiaj bloki zawsze były za mną, zgarnę sianko im też fipnę, wszystko jeszcze będzie dobrze dzieciak, elo.
Lec. Się bujałem tak jak kurwa, nie? Widzicie, jak muzyka potrafi jakby wywołać takie, mm, jakby to powiedzieć, automatyzmy yy, przy bujaniu głową nawet, że wiesz, jest taki beat robisz tak, jest taki beat robisz tak, nie wiem, czy to zauważyliście, ale po prostu jak zobaczycie sobie na reakcję wiele osób na jakiś dany numer, wiele osób ma bardzo podobne ruszanie głową, nie? I mimikę i w ogóle. Spójrzcie, zwróćcie na to uwagę, co ostatnio zauważyłem, pojebana sprawa.
Albo zmienimy dom na peron.
Pseudogracze będą winić teraz moją osobę.
Uuu.
Tacy sztywni, że już wierzę w życie pozagrobowe.
A D M!
Zawinęli mego brata, nie zgrywamy bandytów. Wasz rap do mnie nie trafia, choć jestem na celowniku. Wam brakuje kultury, w oczy mi rzucacie piach.
Yeah.
Nie masz manier, a okazji nie przepuścisz nawet w drzwiach. Ja was kurwy nie znoszę.
A okazji nie przepuścisz nawet drzwiach, yeah, fajny wers. E, by the way, e, ostatnie powiadomienie, bo A D M tam jakiś czas temu, nie wiem czy dwa lata temu, czy trzy, bardziej byłbym skłonny, że dwa lata temu e, dropił na kilka kawałków było na, na Internaziom, na, na, no po prostu no, u Żabsona na kanale na Internaziomalach i przyszło mi powiadomienie, że szerowałem od razu jak wyszło, więc nie, taki fun fact, przyszło mi wczoraj na Facebooka.
Nie chodzi o moją siłę, bo król niczego nie nosi, chyba że moje imię. Mówi się trudno, nie zawsze płynie wino, wzmocniło co nie zabiło, miłość płonie jak Babilon.
No.
Chuj w to, to nie pora na litość, blizną zakryć trzeba chciwość, żeby znów się jakoś żyło. Parafiną ten cały show biznes, mafia powraca,
Jest kurwa brzmienie hip-hopowe, nie? Brakuje takiego hip-hopu w Polsce już. E, znaczy brakuje, no generalnie już jest inny wave, no nie ma co mówić, że brakuje, po prostu jest inna, inna szkoła, inny styl nawijki w ogóle, więc no hip-hop hip-hopem, E, ale kiedyś po prostu, wiecie, no takie, takie numery w takim właśnie stylistyce brzmieniowej były. Mm, I w sumie ja lubię, no tak jak zawsze mówiłem, że ja, ja bardzo dużo dalej słucham starych numerów i muzyka, muzyka, na której się wychowywałem, więc zawsze ktoś dropi numer w takim właśnie wydaniu, taki ma mój plusik, gwiazdeczka.
Wraca, by zamknąć ci pizdę. Pachnie parafiną ten cały show biznes. Mafia powraca, by zamknąć ci pizdę.
Od nowa gramy, pobite gary. Pytasz się, ile zrobiliśmy rapu?
Yeah, to B.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zrobiliśmy cały. Jeśli czegoś nie wiem, no to ja chociaż wiem czego. Teraz każdy jeden, kurwa, przy nas to jest zero.
Yes sir.
Każdy z nas był jak król Maciuś pierwszy. Jak wbijamy, płonie Mike, jak na reklamie Pepsi. U nas słychać real talk i to od pierwszej minuty.
Hahaha, yes sir.
Z ich ust kłamstw nie słychać, no bo ich wersy są z dupy.
S B Mafia, masz tu stary, masz tu nowy skład.
Hahaha, let's go.
Robimy klik, klak, robimy ciach, tu się iskra.
Woo! Cody Codiano!
Nie wiem, kiedy nam zjebał ten czas. Mówi się trudno ryju, badaj nowy
Cody w ogóle najbardziej unikatowe flow wydaje mi się w mainstreamie. Całkiem inne niż wszyscy. Nikogo, jakby żadnych kurwa, nikt nie brzmi podobnie nawet, nie? Zawsze swoje, swoje unikalne stylu i to od lat, nie? Zawsze takie flow.
staw. Jebać stary rap, jebać nowy rap. Gdy jest chujowy, w koło kupę tego masz. W koło kupę tego masz. Mówi się trudno, kiedy track śmierdzi dupą, wbija się chuj w to.
Mówi się trudno, nie zawsze płynie wino, wzmocniło co nie zabiło, miłość płonie jak Babilon.
Hahaha, let's go.
Chuj w to, to nie pora na litość, blizną zakryć trzeba chciwość, żeby znów się jakoś żyło.
To.
Parafiną ten cały show biznes.
No, ten cały show biznes, te fajne. Pachnie parafiną ten cały show biznes, bardzo fajny taki. Znaczy, bridge to nie jest raczej taka kurwa i dopinka do refrenu, <laughs> coś takiego.
Mafia powraca, by zamknąć ci pizdę.
Mam pizdę.
Pachnie parafiną ten cały show biznes. Mafia powraca, by zamknąć ci pizdę.
Yeah, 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 yeah. Czuć ten pierdolony hip-hop w tym kawałku. Fajnie się cofnąć w czasie tak czasami. Jak się jednak bumpowało kurwa te wszystkie numery e, i słuchało. W ogóle pojebane, że full capa zajebałem, nie? E, a to taki wiecie, troszeczkę wydaje mi się, że w tamtych czasach troszeczkę takich czapeczek się nosiło, a to było totalnie e, nieintencjonalne, więc e, chyba moja podświadomość wyczuła hip-hop w tym pierdolonym kawałku. <laughs> Fajny numer, każdy założy fajną część, fajny klipik taki oldschoolowy. Trzeba fajnie czasami cofnąć w czasie, no jestem zwolennikiem starych czasów, więc dla mnie to jest coś jak znalazł. Dzięki wielkie, że jesteście, dzięki, że oglądacie. Jutro raczej live, dzisiaj chyba moje oczy oraz mózg nie pozwolą mi na to, żebym funkcjonował bardzo długo. Dzięki wielkie i wielkie pozdro. Peace.